Cześć. A tym razem co mamy? Tym razem jest Valtra 6400. Nie wiem, czy poznajecie tę Valtrę, ale to jest ta Valtra, którą ponad rok temu robiłem w niej kosze od półbiegów. I ponownie do mnie wróciła, ponownie na naprawę. I tym razem uszkodziła się skrzynia mechaniczna. Rozsypał się rewers. Coś rozwaliło się u góry i wpadło na dół, jak powiedzieć, skrzyni. Wpadło między kosz od napędu i uszkodziło korpus. Uszkodziło obudowę skrzyni. Cały olej uciekł ze skrzyni biegów na ziemię. Co tu więcej? No, rewers nie działa. Traktor nie jeździ. No i musimy rozbierać. Już chyba się przygotujemy się do demontażu, do wyjechania skrzynią. Tym razem spróbujemy trochę inaczej niż zawsze to robimy, bez ściągania kabiny. Spróbujemy wyjechać tyłem. Jest taka możliwość. Pokażę tu właśnie Valtrę z przodu. Jak ona tutaj wygląda. Tu już mamy część przewodów porozbieranych. Pneumatyka wyjęta. Tutaj mamy rozdzielacz główny sterujący hydrauliką zewnętrzną. I rozbieramy. Ciekawe, co tam się stało dokładnie, co się rozsypało. Jestem tego bardzo ciekaw. No i dobra, śledźcie nasze poczynania, a my będziemy pokazywać, co tutaj się dzieje. A dla ciekawych pokażę tą dziurę tutaj w skrzyni biegów, zobaczcie. O, teraz straciła ostrość. Ona jest tam. Tutaj jest wał, wyjście na wał napędowy. I ta dziura jest o tam, tam, tam. Tam ją widać. O, jakie okienko ładne. Dobra, my tu musimy się rozpołowić na skrzyni biegów i zobaczyć, co się stało dokładnie. I jak to naprawić.